M P W I K Warszawa to nie tylko dostarczane każdego dnia do Waszych domów miliony litrów najwyższej jakości wody oraz obsługa sieci kanalizacyjnej. To także dbałość o jakość terenów, którymi zarządzamy. Znajdujemy się na warszawskim Ursynowie przy pompowni w parku imienia Romana Kozłowskiego, gdzie właśnie zakończyliśmy nasadzenia około trzystu sztuk krzewów świdośliwy. Dla stworzenia optymalnych warunków wzrostu dla naszych roślin musieliśmy wykonać szereg czynności. Przede wszystkim musieliśmy usunąć warstwę wierzchnią darni. Musieliśmy także pozbyć się około dziesięciocentymetrowej warstwy gleby, która została zastąpiona ziemią urodzajną. Nowo posadzone przez nas krzewy świdośliwy docenią nie tylko mieszkańcy, ale także ptaki i smaczne owoce, gdy będą w pełni dojrzałe, będą bardzo chętnie przez nie zjadane. Jakkolwiek świdośliwa jest rośliną samopylną, ze względu na jej kwiaty uwielbiają je każdego rodzaju zapylacze, w tym między innymi motyle czy też pszczoły. Świdośliwa jest rośliną miododajną.